Tajemnice Różańca Świętego. Piąta tajemnica chwalebna. Ukoronowanie Matki Bożej. Na ziemi jeszcze jesteśmy i grzeszność nasza nie pozwala nam rozumieć, czym jest szczęśliwość w niebie. Kto jednak zrozumiał, czym jest świętość, ten rozumie, że szczęśliwość niebieska nie może być porównana z niczym, co dzieci tego świata nazywają szczęściem, a że jest tym, czego ostatecznie szuka serce ludzkie. Kochając Matkę Bożą, kochasz świętość i pragniesz szczęśliwości w niebie. Dusza twoja do nieba się wyrywa. Pozwól jej iść do nieba pragnieniem, wiarą, miłością. Niech idzie w pokornej modlitwie przed tron Najwyższego i niech spojrzy na niepokalaną dziewicę. Pan Jezus uczynił ją królową nieba i ziemi. Włożył koronę królewską na jej dziewicze skronie. O, jak słodko i miło duszy u stóp takiej królowej. Czy jest jaka nędza, którą by ona mogła pogardzić? Czy jest jaka boleść, której by ona nie chciała ukoić? Czy jest jaki jęk, którego by nie chciała słuchać? Och, choćbyś był najnędzniejszym i najbardziej spodlonym grzesznikiem, idź myślą, idź wiarą, idź wzdychaniem i modlitwą do tej królowej. Owoc tej tajemnicy. Owocem tej tajemnicy jest ufność w potęgę i orędownictwo Matki Bożej. Słuchaj, co Pan Jezus o tym mówi. Gdym umierał na krzyżu za grzechy świata, apostołowie moi i przyjaciele zwątpili o wszystkim. Sama jedna matka moja, stojąc pod krzyżem, stała niezachwiana w wierze. W jej sercu spoczęło w ten czas królestwo, które przyszedłem założyć, a miłość jej była miłością matczyną dla nieszczęśliwego rodzaju ludzkiego. Więcej powiedziałem, że ona matką Jana, a Janowi, że on jej synem. I tem powiedzeniem ogłosiłem światu, że matka moja jest matką wszystkich ludzi, więc matką i twoją. I to matką, która cię kocha miłością matki, która cię otacza opieką matki. Moje postanowienie. Królowo nieba i ziemi, Tyś matką naszą na tym padole płaczu. Twojej macierzyńskiej miłości oddaję się ze wszystkim.